Dzień dobry, uszanowanko. Poprosiłbym kufel Guinnessa.
Dobrze, należy się 1 funt, proszę pana.
O, to bardzo tanio.
Staramy się być zawsze o krok przed naszą konkurencją. Mamy najtańsze piwo w Anglii.
Ceny macie świetne, to muszę przyznać.
Widzę, że nie ma pan ze sobą żadnego kufla i będzie pan potrzebował naszego. Należy się więc dopłata w wysokości 3 funtów.
Dobrze, proszę.
O, chciałby pan usiąść? To będzie kosztować dodatkowe 2 funty. No chyba, że zabukował pan wcześniej miejsce. To 1 funt.
A niech cię szlag.
Widzę, że przyniósł pan swojego laptopa. Takie coś trzeba wcześniej zgłosić. Będzie dodatkowa opłata 3 funty.
Dosyć tego. Chcę rozmawiać z menadżerem.
Podam panu jego adres mailowy. No chyba, że chce się pan z nim spotkać osobiście. Wtedy zapraszamy od poniedziałku do wtorku w godzinach 9, 9:01. Może pan też zadzwonić, połączenie jest bezpłatne. No chyba, że odbierze. Wtedy za każdą sekundę rozmowy naliczamy 1 funta.
Ech, moja noga nigdy więcej tu nie postanie.
W porządku, tylko proszę pamiętać, że jesteśmy jedynym barem w Anglii, w którym można dostać kufel piwa za jedynie 1 funta.